Hej, kaczuszki Tonka, witam Was w konkursowym odcinku z okazji 1000 subskrypcji. Warunkami konkursu będą: 1. Musisz subskrybować mój kanał. 2. Musisz zostawić kostkę w górę. 3. W komentarzu musisz napisać biorę udział. 4. Na e-maila napisz odpowiedzi na 3 pytania. Pierwsze pytanie brzmi: jak nazywają się moje zwierzaki? Drugie pytanie brzmi: czy udało mi się wykonać challenge i ubiłam śmietanę na sztywno? Trzecie pytanie brzmi: gdzie byłam na wakacjach? Odpowiedzi na pytania znajdziecie w poprzednich filmikach. Życzę powodzenia! A nagrodami są slime, taki z kuleczką i on świeci oraz wydaje odgłosy. LOL Surprise Little Sisters or Pets oraz slime box, a w nim takie kuleczki, gwiazdki, przeźroczysty klej, niebieski brokat, różowe cekiny, aktywator, taka w sumie chyba piankolina oraz glinka samoutwardzalna. Spośród wszystkich osób, które odpowiedzą poprawnie na pytania konkursowe, wybiorę 3 i z tego pierwsza osoba będzie miała prawo do wyboru sobie nagrody, druga osoba wybierze jakąś rzecz z pozostałych, a trzecia dostanie to, co zostanie. Konkurs trwa do 6 kwietnia. Wszystkie warunki konkursu będą w opisie. Dlaczego odpowiedzi będziecie pisać na e-mail? Żeby nie podpowiadać innym uczestnikom. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja będę się już z Wami żegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa oraz życzę powodzenia!